Kawy, kawy, chce mi się kawy. Mam taką długą łyżeczkę i sypiemy. Półtorej łyżeczki. Zalewamy wrząteczkiem. Ale coś jeszcze do kawy by się przydało, prawda? Talerzyk już mamy. Hmm. I pierniczka z Oktoberfest też mamy. A tego piernika dostałam od mojej koleżanki Dorotki. Tu jako ozdoba jest nawet mały precelek. <laughs> Nie będę jego ściągać całego z tej folii, tylko przekroję razem z folią, żeby nie zesechł się za szybko. O, widzicie, przecięłam go. O, i taki kawałeczek zjem sobie do kawusi. Dziękuję Ci, Dorotko. Mm.